Gratuluję Zagłębiu zdobycia trzech punktów. Przykro mi to mówić, ale graliśmy dzisiaj słabe spotkanie. Zresztą było bardzo, bardzo brzydkie. Mnóstwo kartek. Połowa z nich w ogóle nie, nie powinna być pokazana, no ale, ale abstrahując od, od tego, do szesnastki jeszcze jakoś to wyglądało, dopóki graliśmy jedenaście na jedenaście. Później, tak jak wiele zespołów w tej lidze, no nie potrafimy zagrać w ataku pozycyjnym na tyle dobrze i szybko, żeby, żeby wykreować jakieś sytuacje z zespołem, który broni, broni nisko. To było dzisiaj widać pomimo zmian i, i personalnych, i, i ustawienia. Nie byliśmy w stanie w zasadzie oddać celnego strzału. Parę razy się zakotłowało pod bramką przeciwnika, to było zdecydowanie za mało. To, to jest kolejny mecz, który pokazał, że no po prostu chyba nie dorośliśmy do tego, żeby o coś w tej lidze powalczyć. Tyle, dziękuję.
Ja też trenerze bardzo dziękuję i czekamy na pytania. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, trenerze, Piotr Jurczyk, Tomek Góra.
Dobry wieczór.
Ja mam pytanie o Markowa. Czy on jest w absolutnie tak słabej dyspozycji, że nie może wygryźć składu Daniela Mikołajewskiego, który co praktycznie kilka spotkań od dwóch lat popełnia jakieś proste błędy, tak jak dzisiaj ten kompletnie niepotrzebny już faul na rzut karny?
Wie pan co, to było takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, odwrócił się, zablokował zawodnika, poszedł łokieć, oglądałem tą sytuację, natomiast no jak pan popatrzy, no to proszę mi pokazać zawodnika z obrony, który tych, tych błędów nie popełnia. No, wybieramy naszym zdaniem tych, którzy <laughs> dają nam najwięcej, ale no, mecz, mecz mamy w zasadzie takie same sytuacje.
Trenerze, ja mógłbym tak z całego składu pokazać i może poza Goku, nie wiem, czy ktoś poza nim jest jeszcze w formie w tej drużynie, bo to tak nie wygląda za bardzo i to nie chodzi tylko o dzisiejsze spotkanie, ale o kilka poprzednich.
Tak, no to na Łęcznej wydaje mi się, że ten mecz był naprawdę dobry. Dzisiaj nie będę tutaj z panem polemizował, bo nie było to jak najlepsze widowisko z naszej strony. Szczególnie kiedy, kiedy e, Sosnowiec dostał drugą kartkę, e, cofnął się nisko i mieliśmy problemy z wykreowaniem sytuacji, natomiast no, z tego sobie przypominam, te ostatnie mecze to oczywiście nie były wygrane przez nas, natomiast nie zgodzę się z panem, że, że graliśmy je słabo.
No tak, spotkanie z Łęczną w ofensywie było ok, naprawdę nieźle wyglądało, nawet w defensywie słabo, z L K S-em bardzo słabo, z Termalicą dosyć przeciętne to spotkanie, jeśli chodzi o ten styl Podbeskidzia. Natomiast no, jeszcze chciałbym się zapytać o właśnie tych piłkarzy wchodzących też często z ławki. Titas Mirasius praktycznie w każdym meczu wchodzi, coś tam szarpie, coś walczy i no, praktycznie nic z tego nie ma. Krzysztof Drzazga to samo ostatnio coraz częściej z ławki, niewiele to daje.
Czy po prostu nie chciałby trener spróbować z zawodnikami, którzy może mniej grają w tym sezonie, bo to i tak widzimy, że niewiele daje punktowo ani z gry też często.
No ale kogo ma pan na myśli, bo ja w zasadzie na...
No choćby, choćby wychowanków bielskich dzisiaj byli na ławce i Bieroński, i Wilman, i skoro nie dojeżdża taki Drzazga czy Milasus, to czemu nie wpuścić ich i spróbować?
No tak, pewnie, pewnie tak. Pewnie oczywiście no można personalnie po meczu zawsze powiedzieć, czy tego, czy tamtego. No ja się staram, e, patrząc na, na to, co dzieje się w tygodniu i na to, co ci zawodnicy dają, dają w meczach wcześniej. Oczywiście ma pan rację, można tutaj polemizować, można, można dać jednego czy drugiego. No ja zawsze robię zmianę, licząc na to, że, że ona coś da w tych ostatnich meczach. Niestety zgodzę się z panem, te zmiany niewiele dają.
No ja też rozumiem, bo trener nie przewidzi, że Witeli akurat zagra najsłabszy mecz w tej rundzie. Natomiast jeszcze ostatnie pytanie, bo za kartki na spotkanie z Wisłą wypadają między innymi z dwóch stoperów, Mikołajewski i właśnie Witeli. Czy trener przewiduje tu jakąś możliwość jeszcze zmiany ustawienia, czy po prostu będzie dostosowywał zawodników do tych trzech stoperów z tyłu, no ktokolwiek będzie zdrowy i do gry?
Wie pan, dzisiaj jest za, za wcześnie, bo wypadł jeszcze Neugebauer, dostaliśmy siedem czy osiem kartek, ja też dostałem.
Tak, najbardziej.
Naprawdę ten mecz nie był aż tak brzydki, żeby, żeby tyle tych kartek dawać. Nie, absolutnie nie szukam tutaj usprawiedliwienia, natomiast no, myślę, że to nie sędziowie powinni być głównymi aktorami widowiska, tylko zawodnicy. A dzisiaj, dzisiaj no tak chyba nie do końca było.
No to się zgadzam.